Cześć. No właśnie, cześć. Gdzie my teraz jesteśmy? A no właśnie. Gdzie my jesteśmy? Widzicie to, co ja? Wybrałam już miejsce na górę. Zajęło to zaledwie 5 minut, ale piękne widoki są stąd. Tam widać nasz dom. Zaraz wam pokażę, może coś będzie widać. To może już przełączę ten tryb. O, tam właśnie widać nasz dom i tam było żeby poczarować. Właśnie mówiłam, że padł śnieg, jak właśnie napadał na dom. Nawet kurnik widać, dobra. Co robimy? Właśnie. Zróbmy... Dobra, tam. Kurczę, będę musiał po ten lecieć. Albo wiem. Zrobię, żeby to szybko było. Jeden, tak? Tak, dobrze napisałam. No to żeby nie przedłużać, żebym wełny nie marnowała, zróbmy sobie takie coś. Taki na postój. Tam pustynia. Jak to wygląda? Trzy biomy już widać. Przepraszam, chyba cztery, nie wiem, nie liczę. Policzymy. 1, 2, 3, 4. Tak, cztery biomy. Wszystkie. Wszystkie biomy stąd widać. Zimowy, normalny i pusty. Jak jeszcze jest? Jakiś? A no, jeszcze jest ten. A, zapomniałam, że jeszcze jest. <laughs> Wiedziałam, że jest biom. Biom o nazwie grzybowy. Nie wiem, rzadko go używam. Nigdy nie byłam taki, ale chyba jest. Nie wiem, poszukamy może kiedyś, ale nie na tym, bo ja nie chcę, żeby się zmarnowało. Weźmy parę, dwie skrzynki wystarczą. No i dobra, zróbmy se. O, i zobaczymy, ile już minut. By nie przedłużać. Dobra, dwie. Tyle, ile chcę. Chciałam troszkę mniej, ale dobra. To się da znieść jakoś. No i ósemka.
Skoczmy może. O! Jeden będzie. I drugi. Właśnie nie da się tego jakoś ustawić realniej. Dobra. Źle trochę położyłam, ale też się chyba da otwierać. No da się. Dobra. No to włóżmy sobie tu wełnę. Albo nie. Na razie takie niepotrzebne rzeczy. Jak to na razie nie będzie potrzebne. Jeszcze nie otworzyłam do magazynku, ale ja głupia. Dobra, to może się kiedyś przyda. To rzeczy będą chyba potrzebne. Dobra. No właśnie, zawiesiło się. Teraz 0. Tak, 0. G, A, M, E, M, O, D, E, 0. Co zostanie mi? O, myślałam, że zostanie mi na zawsze. Zostanie mi na zawsze kreatywny. Płakałabym chyba nawet. Już kreatywnego nie lubię. A jak zginę, to nie wiem, co zrobię. Strasznie tu wysoko. Bardziej będzie mi szkoda ten level. Ale to sobie może dodam przez to. Jeśli oni mnie oszukali, no to ja ich oszukam. Oskarżę może lepiej brzmiało, dobra, niech będzie. Oj, to kopałam. Może ja wyrównam teren. W następnym. Oj, dobra, nie powiem tego. Nie powiem, nie chcę. Może tutaj wyrównam troszkę i potem zabieramy się do pracy. Zobacz, ile kratek mamy przed sobą. No właśnie. Kratek ile? Nie wiem, nie wiem, jak to się robi. Oh my God. Nie umiem, nie umiem. Nie umiem. Bo wiem, inaczej to zrobię. Wyjdzie mi łatwiej.
Bardzo was za to przepraszam, że taka jest. No właśnie, że taka jestem. To creeper? Że taka jestem, ale... Kurczę, nie chcę podskoczyć. No ale... Właśnie by było strasznie niewygodnie. A ja nie lubię niewygody. Zapamiętajcie sobie to. Wiem, plotę głupoty. A jeszcze raz pozdrawiam Natalkę. Aha, o jeden za dużo. Natalkę. Jeszcze nie wiem, jak ona ma nick na YouTube. Bo ciągle zapominam. Ona mi podaje, a ja zapominam. No właśnie. Ale jutro mi chyba wpisze i ja zasubskrybuję ją. A jak to ją nie subskrybować? Ona taka fajna. Ona jest wzorem do naśladowania i tyle. Dla mnie tak sądzę. Lub nie. Ale ja bym chciała. Ja ją bardzo lubię, tak. No i wie. Burza się... A, dobra, nie ma burzy. Przestraszyłam się, że będę musiała już kończyć odcinek. A jednak nie muszę. To kłamstwo, burzy nie ma. Dobra. Oj, dobra, weźmy. Nie, ja z tych nic nie biorę, bo nic nie biorę. Tylko najpierw dać... Po co ja to otwieram, no? To muszę otworzyć. Wełna. Może... Jak to ma... Aha, jak to ma... Jak to skiny mają? Może coś z tego mi podpowie. Coś pomarańczowego lekko takie. Weźmy się jedną taką wełnę. Na kreatywnym tylko jeden potrzeba kolorek. Ale tyle sobie otworzyłam. Wiecie, ile pykania miałam. Ale wiatr. To bardzo przepraszam. Mikrofonu chyba nie włączyłam, nie wiem, ale chyba powinno być. Słuchać, teraz będzie lepiej. Ludzie chyba się śmieją ze mnie. Nie wiem, nie słyszę, ale coś śmiechu było.
Dobra. Dobra, czekajcie. Może ja coś szybko tak marzne. Tak, tak. Tyk. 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 Bardzo przepraszam, ale muszę się przewijać. Od razu wam to mówię. Tak. Tyk. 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 Tutaj tyk. Tyk. Tyk, tyk, tyk. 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 Dobra, to jakoś tak będzie wyglądało. Wiem, wy nie widzicie. A jeszcze muszę włosy mu dorysować, tyk. Nie pokażę, bo ja tak w pośpiechu brzydko rysuję, ale coś tam jest. Tyk, tyk, tyk. Będzie bardzo wszystkim podobny do mojej przyjaciółki. To pierw podstawa będzie no chyba pomarańczowa. Albo wiem, będzie to taka biała, nie, bo oczy będą białe. Pomarańczowe. Niestety się mówi, jeśli nic nie zaplanowuje, no to jak to ma się robić? Tak. Kurczę, co mnie tak laguje? Wiem, że idę na łatwiznę, wiem. <laughs> Będziecie musieli mi to mówić. Zaoszczędzicie sobie czasu trochę. Kocham łatwiznę. Albo ja to zrobię po odcinkiem. Potem wam pokażę, jak to wyjdzie. Więc subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Zobaczymy się już po skończonej mojej długiej pracy. Pa!